Zrobiony dwie osoby mają dętkę. Zaraz też tak będzie.
A, no i to mnie trafiło, no kurde.
Coś to random, który kręci z gena na daleko. No, a Unbreakable się robi.
Tu jest hak... Ej! No nie wierzę! No nie wierzę!
O, mój
Aha, wykryty. O, goni mnie chyba. No, nawet go nie widziałem.
Goni mnie! A.
O, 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 o. Nie, chyba sobie żartuję, no nie? Zdecydowanie, bo on jest pijany, no nie?
Na górze to zostało.
He. Naprawdę, on jest pijany, ten killer. Przysięgam.
No właśnie.
No właśnie to robię.
Może być.
Robimy tego splątany.
Tam jest.
Ale to nie jest splątany, w dupie z nim.
Cyk, cyk. Nie, właśnie widzę. Patrzę tylko na niego, czy to jest open, to nie ma.
He.
Ale nie wiem, czy ten ziomek nie zrobił. Szymon.
Hmm.
Musisz się dzielić killerem.
Five minutes later.
To nie będzie widziany.
Czemu nie mogę? No czemu to tak działa, no?
Aha! Aha!
Ja się na niego patrzę wprost i wywalony, nie mogę go wykryć.
Skital, dziel się killerem!
Sorry.
Ho, ho, ho.
Do you honestly think you're fucking
O, to było stresująca sytuacja.
Ho.
funny?
Patrzy się na niego.
Ja się też na niego patrzyłem i wywalony miał na mnie. Dobra, ja zrobię.
No po prostu wiesz, że słabiej lupujesz.
Hmm, myślałem, że
Ja pierdolę, co ja mu zrobiłem. Ja pierdzielę, co ja mu robię.
Go jump, go jump.
widzę to, widzę to.
No mi odpuścił.
Ja mam zegarek jeszcze to ludzi.
Why you do that? Huh. Ale mógł mnie teraz ten.
<laughs> Ten jak goni go tam już. Ej, no nie wiem, czy to nie jest ten sam killer, co kiedyś go mieliśmy.
No wiedziałem, że ma Noeda Wisia.
<laughs> Dobra, nara, Szymon.
A to random.
Miłej zabawy. Co? A! Kurde no! <laughs> Dobra, ratujemy go, ratujemy go.
No takie, dobra, no Szymon.
Pierdalamy.
Ratujemy go, ratujemy go, ratujemy.
Nie, spierdalaj.
Szymon, nie wejdziesz. Rat... Dobra, trzymaj.
No dobra, to... Ej, bo on się zdjął, chodźcie!
O, kurde! Ej, bo to jest totem. Ja go zniszczę.
Świeci się?
Ej, otwieraj, otwieraj, otwieraj!
Open, open, open.
Open up, open up!
To ma Noeda.
Open!
I tak to gówno pomoże on ma Noeda.
Uciekamy!
Uuuu.
O, tam jest, tam jest, chodź, Szymon, idziemy.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam, na tam, na końcu. Z jednej, ja z drugiej.
No bo, no ten.
Ty, ty staj tutaj, ja...
Pamiętaj.
O, tam na lewo, na lewo skręć, na lewo skręć.
Flesza i ten. I...
Tam, idź za mną.
Kurwa mać. A, no widzę, widzę, widzę.
Dwóch stron go weźmiemy.
Widzę, widzę.
<laughs> Jaki atak surwów na killera. <laughs> Z dwóch stron, ale nie. A bo to tylko przyjmujesz, dobra, dobra, dobra.
No.
Czemu, to czemu? Ja to jeszcze tylko ty nie rozwalę szybko. O, speeda dostałem, dobra.
Aha!
Trzyma się dobrze pewno.
No oczywiście, że tak.
Właśnie widzę, widzę na streamie.
No jeszcze, jeszcze
Jeszcze jednego gena muszę takiego zrobić.
Pu, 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 pu.
jednego zrobisz. Ty lamusie!
Patrz, patrz, patrz co ja mu robię, patrz co ja mu robię.
Chodź tu!
Hyc! O, jednak.
Ratujemy, ratujemy, ratujemy.
Ja, to ja hitka przyjmę na
Ja sobie przyjmę moje kitki.
Po dwanaście na ratunek.
jednej...
Ratujemy, szybko, weź, przyjmuj, przyjmuj.
Dokładnie.
Łap go, nie, nie, nie!
Tak! Nie!
Trzymaj, nie!
Ło!
Dobrze, uciekaj! Za okno.
Dobrze! Kurw.
Panowie,
No.
Dobra, przyjąłem kitka.
musicie euro zrobić to. Dziękuję, byku, postawię ci browara.
Szymon, gdzie jesteś? Musimy się wyleczyć, szybko.
Podoba mi się. Ja się leczę apteczką, spierdalaj.
No kurwa.
<laughs> Oh no.
Przyjmij mnie, prosto linię mnie. To nie jest to, to nie jest to.
O!
Uciekaj tam, że ja cię ratuję.
Ja pierdolę. Uspokój się, pół, pół, pół.
Ale się wkurwiłem trochę, że te zrobię tego gena.
Podnieś mnie, ci powiem.
Nie, nie.
Na pipa jestem.
Dawaj, piknij go.
Nie, na pipa byłem.
Nie! Dawaj, go, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj lamusa.
I tu jest obrośnięty gen, kurwa!
Ja pod... Nie lecz mnie! Nie lecz mnie, proszę cię, ratuj Renoxa! Ratuj go! No ty dał mnie!
Nie, Szymon, dawaj.
Tam idź! No tam idź! Tam idź!
Prawie, prawie, kurwa, prawie, panowie!
Trzymaj go, trzymaj go, dobrze, trzymaj!
Jest! No spierdalaj.
No ja pierdolę.
Porobiony!
Pod paletą jestem.
Nie!
Pod paletą?
Pod paletą, panowie.
Biegniemy!
Paleta, paleta, kurwa, paleta gaming, uwaga!
Dobra.
Paleta szybka! Rzucaj!
Nie! No kurde no! Hmm. Chyba nas widzi, wiesz?
O, idzie to. Hyt. No, nawet nie chyba.
Taki porobiony jest. Ale nie blokuj, no nie blokuj, no! Ty debilu! Jakieś miłość, bo po lekcjach przecież wszystko.
Okej, to rozumiem, Bartek jak kole, koleżance też szedł na lekcji, to okej, rozumiem.
Nie.
<laughs> A ja nie zdałem za to uwagi.
Nie.
To się rozwaliło.
Co ty tam tak?
Słuchajcie tego, Patryk na lekcji religii wszedł na ławkę i przykleił klej do sufitu.
Pomocy! Aha, to też widziałem.
<laughs> Dobry Bartek.
Przecież ja tego killera robię, ja go gwałcę.
No. Czego się mogłem spodziewać?
<laughs>
Ale dawaj, blokuj, blokuj, to jesteś najlepszy w blokowaniu. Dawaj, tam masz hak, tam masz hak, tam masz hak. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. No, nie dobiegniesz. Jakby wcześniej do... O, dawaj, dawaj, dobrze! O, o, dawaj.
Mission failed.
Teraz się latarka, latarka jeszcze, dobrze. Tak jak cię uczyłem.
Nie, zły kąt.
Ruszyłeś parówo jedna.
Nie, i tak byś nie zdążył. Wpadniesz w Nie zdążyłbyś.
Zdążyłbym. Zdążyłbym.
Jeszcze tamten idiota mnie nie ściągnął. Patrzy po prostu.
Panie, ja bym zdążył,
No, no debil, no.
No naprawdę to
spokojnie.
Marten teraz.
mi hitnęło? Uh.
Latarka. Uuu, haławiła.
How are you? It's a very nice.
A zaraz bo...
Pułapkę. I... A, totem już tu chyba Renox był, bo już totem wisiał.
Gdzie?
No tam gdzie ja wisiałem.
Nie, nie brałem to temu.
I mam ostatni hak już. Ja pierdzielę.
Yes.
Ciekawe czemu.
Nie wiem.
Musisz tego przyprowadzić do mnie.
O, siema. <laughs>
Nie zauważył mnie. Nie widział mnie!
Dobra, pierdolę, zapominam o tym spacji.
Ja już coś zrobiłem tam to.
Ja tego Steama sobie pobiorę i będę gotował.
Czekaj, jest to?
Not today.
O, ja bym chciał to zobaczyć z twojej perspektywy, jak tak przychodzisz, a ja tam uśmiechnięty.
A ile to temu ściągnął?
Stop right there, criminal scum!
I trzy, dwa...
Oj.
Czekaj, Szymon! Czekaj, Szymon!
Spierdalam.
Robię to, otwieram tą bramę obok tego gena. Ale dobra sprawa.
Ciekawe czy ma no... Ciekawe czy ma Noeda.
Ja nie mam D S D harda, I don't have that hard. Ej, weźcie ktoś hita!
Otwierasz czy...
A gdzie jesteś?
Za tobą, za tobą, weź hita! Wow! Biegnij centralnie za mną. O nie! O!
No. Dobra, narra! A nie, bo to ten!
Ja pierdolę.
Nie, dawaj! Nie, dobra.
Otwieraj!
Otwieram, no, uciekaj!
Weź hita, kurwa, weź hita, zajebiście.
<laughs>
A jebać to, kurwa.
O, patrz, tam jest.
Avada Kedavra, co ty robisz?
<laughs> No, tak dałem.
Biorę udział w giveawayu.
No ale no graj!
Czekaj, daj, puść mnie, puść mnie.
A ja otwarty.
Ty dziko! Wow, wow, wow. Jak on to kur... Co jest, jak go telepie? No jak z takim typem grać? O cholera wie, gdzie go teraz tepnie. O Jezus, o Jezus. O Jezus. Ojejciu, ojejciu. Ojejciu. Nice, G G's.
Wow. No kurde. E. No nieładnie, nieładnie, zdecydowanie. No i wraca oczywiście, że tak. Dobra, bo tu nie ma palety, spierdalam stąd. Świetnie. Hmm. Nie.
Do you honestly think you're fucking funny?
Mam nadzieję, że nie znalazła hacza. O, hacz jest tu. Lol. Nice. <laughs> G G's.
Mission failed.
Nice. Dobrze, oczywiście. Dobrze jest. Tylko mnie spróbuj zablokować. No kurde, no co oni ci tak się kręcą? <laughs> No dobra, chodź. O, ale co to jest za lupa? Wow, what the fuck? Ja pierdzielę, przecież on nie ma szans. No zerowe szanse, zdecydowanie. Wow, wow, wow. No guys, what are you fucking doing? Okay, nice.
Tylko właśnie o to chodzi, że ja nie mam escape. Nice. No, we don't have a dead hard. Fuck. I need my dead hard back.
Target down!
Nice. Co to za killer? Whoa, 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 okay, okay, okay. This is not a, this is not good. This is not fucking good. No come on. Czemu mi nie przeskakuje tak szybko, ha? Teraz, dobra.
Stop right there, criminal scum!
<laughs> Podoba mi się. No, ty. Little kiss. Little kiss. I odpuścił chłopak. Oh, what's up, bitch?
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.